C S a dałeś, bo ja nie widzę go.
Tak, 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 tak. C S M tu.
Już to kiedyś grałem. Ale jestem słaby w tym.
Ty, na dwa sześć osiem gra ten, co ostatnio się pytał o perkę, jak działa.
Plus.
No.
Mm.
Możesz
Czemu C S a ma
Ale teraz już
przypomnieć.
snajpę?
wie. No Leo tam normalnie by był.
Aha, no to... Gówno, ale dobra.
Dobra, styknie.
Siema Nissan.
Okej, gram objazdówę. No to sobie rozciągniesz to jednym batem.
I ja bez spota.
Okej, ja też.
Nissanek siemanko, ocenisz staty?
Rozciągniesz sobie batem po prostu to, a drugim to zbierz.
Wróciłem w sumie po półrocznej przerwie i zastanawiam się, czy jest ok. Nick, Nissanek trzydzieści złotych.
Muszę altabować, bo nie mogę zmienić trybu ani pocisków.
Mhm. No dobra, oni grają pod tamto. Ja sobie zajmę kapa, ty sobie graj rampę, jest git. Uważaj się na tego bata na tym.
Jo, jo. Dobra, weźmiesz ich?
Mają cheata na wiedzę.
Mogę rzucić straj... tego, info na tego.
Ten bat chyba jest tu, nie jestem pewien. Dobra, no i stoimy, no.
Pamiętajcie, że... O.
Ej, C S?
Okej.
Masz spot, daj spota na C S jak możesz. No czemu na bata?
Kurwa, daj na tego bata.
Dobra, ja stąd se zjadę, kurwa. Ja się kurczę, sorry.
Nie przeklinaj.
Przepraszam, zapomniałem.
Muszę mu dać, żeby mieć info dalej.
Lubisz kurczątka?
Najlepiej jakbyś mi C S a, bo to chyba dostał P S, nie jestem pewien.
Dałem w beczkę trochę lepsza wymiana.
Ja nie mam info tego, żeby dać.
No jest. Nie wiem, czy oni się nie zbiorą, nie?
Jest?
Jak cię zbiorą, to git.
Bat jest.
Ja
Rajdo, uważaj tam,
Ej, i mam
spotuję, ja to
żeby cię nie
na trzecim
spotuję.
ten, nie?
levelu to teraz klikać przed strzałem.
Jo, jo, jo.
Oni mają czołg poza bitwą, mają...
No tak, przed strzałem, przed, zawsze przed strzałem.
C S?
I C S.
Macie na niego bicie z heala? Oni muszą
Ja nie mam w dwa sześć
Ja mam
zaraz...
osiem.
lekkie spotnisz, czy nie?
Nie, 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 za daleko.
Ja go będę widział chyba, ale...
Masz spota, czy nie?
Nie mam.
Dobra, oni zaraz muszą... Mają strajka czy nie?
Okej, to nie wyrywajcie, jak nie musisz. Mają.
Dobra, ale to i tak im to za dużo nie da.
Ej, zaraz muszę coś zrobić.
Ja spotuję sobie prawą stronę, nie?
Chyba jadą.
Jadą.
Jedzie, jedzie.
No dobra. Rozwalcie go. Aha, ja się odbiłem.
Dobra, oni, jak, jak mnie sfokusują, będzie dobrze, no.
Dobra. Tego tysiąc osiemset.
Musicie dojechać batami, batami musicie
Ta, ta, ta.
X zone,
tysiąc czterysta, tysiąc czterysta.
zagrać po prostu. Sfokusujmy jedną beczkę.
Tysiąc, tysiąc, tysiąc.
Tysiąc. Trzysta ma.
Ktoś musi dobić.
Daj ostatnią. Osłaniam, osłaniam.
Kurde, no nie wiem.
Dobije ktoś? Ktokolwiek? Z małym strajkiem nawet?
No tak.
Ja.
Ja dobiję... O, dobra. No.
Dobra, ucieknę to.
Bata fokusuje.
Ej, szybko, to jazda z tą lodziarnią tu, szybciej.
Bat minus jeden, minus dwa. Dobijesz Kuban?
Dobijecie tego pięćset, dobijecie.
Dziuba beczkę, dziuba beczkę daj, dziuba beczkę.
No rozbił się!
Ale ty go dobijesz na pestkę.
Ładuję jeszcze.
Ja C S a muszę mieć.
Dobra, jest git, wszystko jest idealnie wręcz.
Dobra, możemy stać.
Nice, nice.
Będzie jechał bat chwilę, nie?
No dobra, no. Niech se jedzie, nie?
Lol.
Ja mu dam jeszcze, jak będzie jechał. Nie dam mu jednak.
Do drugi wjeżdża.
Miałem
Ja mu dam.
Żartowałem.
tego w Lokado w bitwie zrobił sto
Dałem za zero.
Nie dałem w gara.
więcej niż ja, czyli ile?
No dobra, no.
Ej, Ixon, dojedź tu do mnie, dojedź tu do mnie i zabij C S-ami ze mną.
Bat na tym krosie.
O, co jest?
Ja mam dwie, pes, dwie sekundy.
No to już do, dożynki są, nie? Ciężko wjechać dobrze.
Po prostu...
Oni odbijają wszystko. Takie mają.
Dobra, no jest git.
Ja mam trzy tylko, nie? Ale to starczy.
Wygrana, łatwa. trzy sześćset. Wygląda dobrze ten blokado w Adrianie.
No i strzeli do mnie.
Don Kata.
Dzisiaj jakiś plutonik Adrianie gramy?
Dobra, wyszło zarąbiście, nie?
Ja dwie pestki więcej szczególnie, ale wiesz.
Ty mów, że w niego wjeżdżasz.
No, ale wszyscy stoją.
Coś.
Co?
Jak mamy plus tam sześć koni. Wywalone.
Po prostu mówię. Plus siedem.
Zawsze lepiej do końca, nie?
To nie jest wygrane, Szulik jeszcze żyje.
Tak, tak.
<laughs> Zabijcie,
Pierdu, pierdu.
A ja po, w poprzedniej ktoś się
zabijcie Szulika.
Ups.
rozbił, czy co?
Erlowski.
Ale z H P chyba zdjęła, no.
Co, co?
Erlowski.
Cześć, widzę, że cię nie zjadł ten pająk. Nie, no nie zjadł, nie zjadł. Ja zjadłem. Chciał mnie skonsumować, ale... Nie ze mną te numery, drogi kolego.
Tak.
Słychać!
Tak.
Ale dobrze.
Nie rzucaj jak coś samolotu.
Mhm.
Dobra.
Spokojnie, spokojnie, bez stresu, bez nerwów.
Nie, bo ping mam.
Nie, bo nie odpowiadał, nie?
Ale proszę nie krzyczcie na niego, on się stresuje.
Ale spota dałeś.
Okej. No, w dobrym miejscu dałem.
Dowalony.
Zbierz to, zbierz to, zbierz to.
Tak, to były kody dla nowych użytkowników. Kto nie ma konta.
Jest, jest, jest.
No, grają tą stronę po prostu, no uciekaj.
Nie zbieraj.
Ile pięćdziesiąt?
Przedłużej.
R H M też mają. No i oni teraz...
Dobra, jest wszystko git, no gracie se to i jest dobrze, a X-em się cofnij.
Ale jedziemy?
No nie, jo, gracie pod
Nie, stój.
Ja się nie wiem czy
przyjęcie.
A, okej.
cofać.
Oni teraz jadą w kapa jak coś, nie? Więc...
No dobra, jest, jest okej.
Szulik nie wiem czy cofać.
Mogę na półkę dać.
No dobra, no to nie, nie wiem, no.
Jest bicie Kuban po prawej.
Ja, ja, my dojedziemy. Daj na półkę, daj na półkę spota. Okej.
Ale bardzo słabo.
Dograj ze mną Ferhema, dograj ze mną Ferhema.
Jadę, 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 jadę.
R H M?
Bo może wygram, może wygram sam.
Ja od, ja od lewej, ja od lewej pojadę.
R H M do mnie, R H M do mnie strzelał, nie?
Tymi jochami to jedźcie może coś, rusz.
Więc git.
Jochami musicie zagrać,
Może pojedźmy Jochami, co?
Jedźcie, ruszcie się, bo
musicie Jochami zagrać.
No.
kurde.
Ej, zbieraj, zbieraj.
Za długo.
Jedźcie, jedźcie, jedźcie.
A bo ja mogę nie zebrać tego strajka, nie?
Ja to zdekapuję, nie, nie zbierze wcale.
Zbierzesz. Musimy D K od A X-a, no. Tak.
Raz chociaż, raz chociaż daj.
Jadam, jadam chyba.
Oni zabiją Xona bardzo szybko.
Jest okej, jest okej. Dograjcie
No.
No zabiją, bo muszę się poświęcić.
Jochami i będzie super.
No.
Dobra, nawet, nawet ciśnie, no nie?
Jest, wszystko jest git, wszystko jest git.
Jest git, git.
Skoro tak mówisz, ja ci ufam.
Jest git, bo ich rozlewał.
Jest w miarę git w sumie.
E pięćdziesiąt dostała jeszcze z tego kapa.
Nie patrz.
Musimy rozciągnąć po prostu, no. Oni będą się we mnie lać. Chyba.
Ej, Kubana nie wyjmiemy razem tych E pięćdziesiąt jakoś?
Tak, wyjmiemy.
Gitar.
Może oni się wleją we mnie. Nie dojdzie.
Nie, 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 nie wiadomo. Ja dojadę.
Roy, ja ci pomogę z nimi, nie?
Ej, oni jadą w tego, w Multiego,
Ja muszę
No jadą
nie?
dograć.
Ej, zróbmy dół, zróbmy dół, wjedźmy w dół po
po mnie.
Ej, wiedźmy to, wiedźmy w to w ogóle.
prostu. Z, wjedźmy w dół i zabijmy. Dobijesz dwieście w
Skończysz? Sko
Zostałem
tym R H M-ie?
skończy ktoś dwieście?
nalotem.
Tak, skończ ktoś. Albo dobra, ja skończę, ja skończę.
Daję sobie jakieś dziesięć sekund.
Wierzę w pięćdziesiąt.
piętnaście.
Z, zabij drugą, zabij drugą.
Ja cztery mam. Dziuba, no dobra.
I, i wiedź, wiedź w sześćset, wiedź w sześćset, kto ma full H P?
Skończę pięćdziesiąt.
Roy, Kuban znaczy się.
Centurion po mnie jeszcze jedzie, jak coś, panowie.
Bo dobra, trochę problem mamy z pozycjami, ale dobra.
Dobra, ja zaraz może R H M-a dojadę.
No, to już.
Jak macie H P-kowo?
No, jest trochę lipa.
Plus tysiąc.
Ja Isa zaraz będę farmił. Farmię Isa.
No i git.
Kurde.
Dobra, no jak Kuban zabije pięćdziesiąt z git, no to i się trzeba wziąć.
Zabiję, zabiję.
Ja farmię Isa, farmię Isa.
Jok, jok,
Jak dojeżdża?
R H M-a było dobrze zabić.
jok, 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 nie?
Mogę zagrać w R H M-a i olać Isa, ale lepiej chyba sfarmić Isa na razie.
Jest gina.
Jest wszy-, wszystko jest na razie chill.
Jakbyś, jakbyś Erlowski tak jakby to rozciągnął?
Ja, czekaj, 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 czekaj.
Bo Is wjechał w niego, nie?
Dobra, okej.
No.
Nie poleci snap oczywiście, jak zawsze.
Pozycję macie teraz.
Ten joch?
No.
Zabijesz go?
Może go dobija kol, nie?
Zabijesz go?
Ja też mam.
Może, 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 może.
Jocha i Isa.
Nie mam na Jocha.
Hmm.
E, A X we mnie jedzie, R H M zbiera tego spota, w sensie strajka.
Jak zabijecie Jocha, to ja zagram na Isa.
Z, zbierz strajka, zbierz strajka, ja zbiorę spota.
Ja wezmę, wezmę, tak, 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 tak.
W sensie ja nie chcę tego odpuszczać, ja zostanę na półce po prostu.
Ej, dobra. Ej, Szulik, wyciągaj go tu od tyłu, ja ci go zabiję od tyłu.
Nie mogę, nie mogę.
Czemu? Ja go zabiję.
A X mnie skraca.
A, to muszę cofnąć.
Ty bez zetą w Jocha nie możesz?
No nie, no oni mnie wtedy...
Na razie nie ryzykujmy, mamy nalot, mamy nalot.
Ja zaraz... Dobra, ja go zaraz zabiję. Ja go zaraz zabiję z nalotu.
On nalotem go dobije. No chyba, że skilla se użył, nie?
Yy,
Mamy czas.
Dobra, no zbierz spota i będzie git.
nie mam...
Mamy czas.
Jest A X.
Dobra, ja sobie zbiorę spota, nie? To go dobiję.
No i co teraz, ziomuś?
Nie mam goldowych.
Na razie jest chill.
Dadzą radę, widzowie.
Dlatego Isa trzy... Joch.
Dobijesz? Dobijesz z nalotu?
Tak, chyba. Tak, dobra.
Ta, wejdzie mu, wejdzie mu.
Wejdzie, wejdzie.
Ale
Joch jest mój,
Okej.
mocny.
Jocha trzymam.
Ale wariat.
Dograj ze mną R H M-em, zagramy na A X-a. Dograj do mnie R H M-em, zagrajmy na A X-a.
Dobra, dobra.
Olejmy R H M-a. Wy się wtedy zbierzecie i zagracie sobie w, w I S A we dwójkę. Jak was... A, dostaję blindy.
Mogę dać Isowi.
Możecie po nalot nawet poczekać.
Czekaj, czekaj, w sumie wezmę ten.
Nie, nie, nie musimy czekać. Nie zbieraj spota, no po co? Dajesz info. Powinniśmy zrepuszować A X-a, jak są poza bitwą, no. Mówię ci, słuchaj, Kolu.
Nie denerwuj się.
Dobra.
No dobra, z drugiej strony nie ma co te... Tak pięć minut masz.
Po co te nerwy? Ja cię kręcę.
No będzie mnie blindował.
O ja cię.
Dograsz do mnie i będzie git.
Ja cię kręcę, jakie tutaj widzowie emocje. Pretensje. Widzowie krzyczą, biją.
Jakby was z heków nie porobił.
Nie porobi, jak do mnie dogra Erlowski.
Mogę mu rzucić info, jak chcesz.
Dobra, dawaj.
Jadę, jadę.
Już jadę. A czemu ty jedziesz full open?
Tak full open.
Dobra, nieważne. Wywalić. R H M zbiera.
Na mnie poszedł ten strike.
Nie chcę, nie chcę w to zagrać, Dziuba?
Weźcie się ruszcie w tego Isa, jak R H M jest na nalocie, kurde.
Zagrajcie Fisa, zagrajcie Fisa.
Możecie.
Jedźcie to.
Tylko ja ten, ja się nie spotuję na razie, ma strajka.
My... Ale nie jesteś na strajka.
Nie, strajka użył na mnie, strajka na mnie użył.
Strike się nie zabijesz.
Strajk.
Zabijesz? Nice.
Może tylko żebyś pestki nie zabrał i to tyle w sumie.
Strike na mnie.
To jest.
Masz, strzelił, strzelił.
Pewna pestka.
Samolot na mnie. R H M dograj do mnie. Bo on się zaraz na mnie wyleje.
Dobranoc, Angelis.
On jest tu szotny, nie?
Jest plecy, plecy. No. Ej, tu drzewko połamał.
Nie wiem.
Nie mógł. Co?
No połamał, widziałem przed sekundą.
Mhm. Dobra.
Chciałem, chciałem.
No chyba tam był, no że.
Z, na traku.
No tu połamał, to coś połamał.
Aha.
Dobra, kap. Ty go gonię, my kap.
No wiecie w kapa, no nie wiem, czy on ma gonić. Lepiej nie. Lepiej trzy kap, szczerze.
No w sensie, no odpędzaj go na ten, na kamo. Bo on będzie chciał zbierać coś.
To man not fuck to.
No on ten nalot se... To, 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 to będzie chciał, nie? Chyba.
Kto, kto jest na tym? Kto to jest L L?
Ewentualnie Dziuba możesz spróbować o, z-, zamknąć go tak, a Isem tak, no. I R H M też dograj. Nie wiem, co ty robisz R H M aktualnie.
Dobra, ładuję kapa. Spota mam, spota mam.
Dobra, no dograjcie go, zamykajcie z dwóch stron i tyle, no.
Szulik krzyczy na innych. To się źle skończy, jak tak będą zaraz każdy grać co innego.
No ucieka w stronę Royda, no.
No on pewnie to będzie uciekał, nie wiem, czy nie zdążył już.
On się uciekł tam.
A ja nie wiem, czy on go spotnie.
No ale to już... Nie no, spotnę go.
No to Roydu bardziej do lewej, co od razu.
Spotnę go, spotnę go, on nie ucieknie.
Gdybyś ty też miał najwyżej spota, nie? To byłoby info.
No, aha.
No, mówiłem, że nie spotnie.
Dasz?
Hmm.
Nie dałeś.
No Roydu, chodź w kapa, a, a niech ten.
Dobra, ka-, ka-, kapuj, kapuj B Z-ą, Rojdu kapuj.
Kapujmy to.
Weź za mi krzaka tu czy coś, Erlowski.
No, no, konteruj tego strike. Że on na remis będzie. Ja się kręcę.
No.
Problemy.
Ja się musiałem zniszczyć.
Widzowie, problemy mają.
Możesz nawet lekko do tego wjechać, jak coś.
No, jak nie zniszczę. Zgin.
O.
Nice. Zabij, za, zabij go.
A. Jest.
Nice, G G. Och.
Panie Pawelos, ale założyłeś konto.
Kracajcie, nie?
No
Pozdrawiam.
Tu rzuć, tu rzuć,
dobrze, dobrze.
trzydzieści złotych.
tu rzuć.
Dobrze, panie Klocu.
Czy... Muszę ustawić.
M-ką tu jedziesz multi.
F sześć?
Ta.
Aha.
G sześć. G sześć.
No G sześć, ale tak.
Głodny się zrobił.
Smacznego.
Ja też.
Dzięki. Turnieju muszę zrobić,
Wow.
Nie, nie, nie jadą, nie?
ale...
Dobrze
Dobry
Ja nie
rzuciłeś?
spot.
wiem, może źle rzuciłem, nie wiem, ja tu nie rzucam.
No, mogą grać ten.
Dobra, jedź, je, je, jedź tym isem, a R H M spróbuj z-, zagrać to.
Się lightem nie gram ogólnie.
On też będzie wjeżdżał bezetą.
Aha, okej. O, multi spróbuj mu po traku przestrzelić.
Odbił się. Dam mu. Nie dałem, bo
No zbierasz, zbierasz,
Dobra, grają piątą.
pozdro.
E, info, info ktoś, info ktoś, ja wezmę
zbierasz, zbierasz, zbierasz. Grają
Ja
Zbieram, nie, nie
info.
drugą,
zbieram.
mogę wjechać, ja mogę wjechać.
dogrywajcie, dogrywajcie, grają drugą, dogrywajcie.
Grają drugą, dogrywa, grajcie to. Isem, czemu tam nie jedziesz jeszcze?
Ja może strajka wezmę, co? A...
Ja zbiorę.
Roidu nie potrzebujemy, info, ale okej. Batchat powinien to zbierać, bo jest szybszy, ale no dobra, zbieraj.
No.
Właśnie no, ale Bartat nie podjechał, to już chciałem to zebrać.
A czemu nalotu nie masz?
Dobra, ja we...
Nie mam, bo jeden w jeden mi dał po drodze.
Weź coś info.
wezmę, wezmę.
A czwórka pikuje.
A tery, oni będą snajpers.
Nice.
Plecy masz, Szuliku.
Stinger jedzie, nie?
Tak, widzę, widzę. On, on mi nie ma jak dać.
Ej, jeden, dwa, jeden jedzie?
On musi mnie mocno wypikować.
Cofnij jeden, co, co, R H M, cofnij tu, R H M na K jeden.
Będą na mnie chyba...
Dobra, jadę, jadę, jadę już, czekaj.
Pikować chyba będą mnie, czy nie?
Jest bat, jest git.
Ej, jest ta wjeżdża.
Jadą we mnie, jadą we
Jadą,
S T jedzie po
mnie,
jadą, jadą.
ciebie.
jadą we mnie.
Dobra, spłacajcie go, albo we mnie pojadą, nie wiem w sumie. Dobra.
Oni full we, full we mnie, nie, we mnie w ogóle.
Dobra, jest git. Musimy spłacić go.
Stingera fokusuje.
Stingera, no, Stingera.
A. Nie, dobra, skasztaniłem tam.
No jeszcze grajcie. Dawaj, dawaj, czwórkę, czwórkę, czwórkę.
No grajcie, grajcie. Te pięć siedem póki ładuje powinniście.
Stingera mi dasz?
Tak.
A, odbiję się, lol. Dobra, farm go.
Ładuję.
Okej.
Dobra, oni będą musieli wyjechać, jest zajebiście.
Stinger jest na pięćset.
Nie, jeszcze mnie nie zabił.
Może dam Stingera jeszcze jedno.
No Kuban ginie.
E, Dziuba, dobijesz go?
No Kuban się rozlał.
Ja mam trzy sekundy, ja go zabiję, ja go zabiję.
Nie, ja nie mam pechę. Dobra, dobij go, ja focha już daję. Multi uważaj, foch jedzie po ciebie, nie? Focha, focha? Nie ma perka.
Focha.
Git? B Z T?
Jadę, jadę.
Oni do niej nie strzelają te parówy, ale dobra.
Dobra, focha, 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 tego tysiąc sto.
Ja dobiję czwórkę, dobiję czwórkę.
Focha na perku strzelasz. Erlowski wal B Z T, wal B Z T.
No i co jak on zgi... Zginie z tego.
Uj,
Albo focha, no focha masz na pestkę też.
dobijasz focha? Dobijasz focha?
Mogłeś focha skoczyć.
E, dobra, dam P Z.
Nice. B Z T?
Ja ginę?
Polosowało mu.
Nie, ja nam przegrałem tą bitwę, sorry.
Ja nie zresztą.
Nie, mm, to jest on me, on me. Go next. Odbiłem się.
Konto już odblokowane zadzior, tak jest. Szalony W P P, a ty jesteś Paweł Pantera? Czy szalony W P P, yy, ty masz po prostu nick szalony W P P na Twitchu, czy ciebie nie ma na Twitchu?
H Y D R A sześćset sześć cześć Multi, klan, w którym byłem, został usunięty, zgłaszam się w celu dodania do nowego. Miałem rangę V I P, to był poprzedni klan, A P cztery Z, a Paziowa Akademia dziesięć złotych.
Dobrze, panie Hydra. Ja po turnieju, panie szalony W P P, jeszcze wrócę sobie do końcówki.
Se grasz tu, T pięć siedem na rogu, a X-em se grasz to na razie.
Siema, Jesz Maruda, witam w dwudziestym pierwszym miesiącu, siema!
E pięćdziesiąt sobie jedziecie zielone, e, z R H M-em dwa siedem siedem jedziesz pod nalot.
Ej, to ja w pierwsze tempo może wezmę spota, co? Pierw rzucaj, ale wezmę.
Nie, nie zbieramy spota.
Aha.
Bo musi to być pierwsze tempo.
No nie no, jak...
Ja bym chciał kilka instrukcji, gdzie jechać i jak używać umiejętności.
Jak rzuci dobrze, nie...
T pięć siedem grasz tutaj, używasz umiejętności w momencie, kiedy chcesz dawać klipa, bo masz milisekund pomiędzy pestkami i lepszy rozrzut działa.
I nie, nie niszcz tej bramy na początku, nie niszcz tej bramy.
A czemu? A dobra, nie będę tego mówił.
I nie niszcz tej bramy. No.
Dobrze.
Ja się ogólnie, on może tym, jak nie będzie widział po spocie, że nie grają, to może to zabrać szybko, bo wtedy musicie szybciej to dograć, bo wtedy trochę czekaliście.
No,
Jezu, co ja mam z tym spotem tu? What the fuck? No ale mogę wziąć, no chyba.
nie wiem.
No jak nie, no to tak.
No my jedziemy i tak to pięćdziesiątami, no możesz zaryzykować.
Może, może za isem się schować.
A ja nie zbiorę pechy?
Nie, nie zbierzesz. Jak pojedziesz.
A ja bym tu tak szczerze szulik nie stał, bo jestem sam, więc uciekam za ceglarnię.
No w sensie tutaj jest git generalnie poza, no ale dobra.
No a co, ja zrobię, ja zrobię klipa i oni mnie zabiją. No właśnie.
Wszystko jest git póki co.
Dobra, ja wezmę chyba strajka, co?
Nie wychylam.
Dobra, dwa siedem siedem, no i z siedem zbiera strajka, ty R H M to już rozciągaj.
Dobra.
Gdzie ty jedziesz tym pięćdziesiąt?
Dookoła jechałem, no już skracam.
Spokojnie, bez nerwów.
Nie no, ja nie, nie ten, po prostu się pytam.
Musicie szybciej to rozciągać, bo my już trzydzieści sekund.
No ja trzymam trzy razy R, no.
Będzie kap.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Mamy nalot, tak?
A X-em możesz to cofnąć teoretycznie.
No tylko jeden.
W T pięć siedem T pięć siedem możesz to grać generalnie.
Chciałbym, ale przyjadę, nie wiem. Przyjadę.
Tu masz okienka w, w tych dwóch miejscach.
No wie.
Przyjadę, kurde, za trzy pestki.
Dobra, mój, ej, bo deka.
Mam nalot, mam nalot.
Musimy skrócić mocno. Tymi pięćdziesiątami tak się wjedziemy. Wjedziemy w jeden dwa jeden.
Będziecie musieli do... Isen musisz trzymać trzy razy R generalnie.
Ej, róbcie to szybko, bo jak oni się skapną,
No jedziemy, ja trzymam trzy razy R, no.
Public Siemka, oceniłbyś
oni się skapną, żeby we mnie rozegrać.
Musisz najwyżej fochem będziesz musiał wjechać i zdekapować, no.
moje konto i doradził co i jak, może powiedział co i jak jak coś to mam zabdane X,
No tak samo przecież na dekap.
No, zdekapuję?
sto dwa W Z sto jedenaście
Git.
No tak, no to może
Dają, nie?
pięć, a Type pięć H
dekapować cały czas.
No dobra, musimy dalej jechać, no.
trzydzieści złotych.
No.
Musisz dekapować tym co.
Ja, ja nie, jadą.
O, o.
Ej, bo oni jadą, jadą, jadą.
Czwórka na mnie, czwórka na mnie. Dawaj, graj, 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 graj na to jeden, dwa, jeden.
Ja ci Parfix pomogę, nie? Znaczy Parfix, Kuban.
Oni we mnie są, oboje.
Gram? Kuban w niego?
Ja Maxa daję w niego.
Może dam
No nie pomogę ci już dziuba, więc.
O.
Skończysz?
Skończę zaraz.
No. Dobra, dalej. Trudno. Go next.
W ogóle jakby... Nie wiem.
Tylko oni w pierwsze tempo bez info jadą kapa, nie? To się zdziwiłem trochę.
No powiem ci, że, że mieli szansę się skapnąć, że mogą wygrać bitwę i się skapnęli. No to...
Znaczy, no, nigdy się nie jeździ pierwsze tempo w ten sposób, bo oni jeszcze rozdzieleni tylko jechali, no dobra.
Jak rozdzieleni?
Udowodnili ci, że się da jednak.
Przecież byli normalnie całe city mieli zajęte wszystkimi, wszystkimi czołgami.
No dobra, no może.
Nie mogli być rozdzieleni.
Okej, no. No to moja wina, no, go next. Jeszcze.
Pokazali Szulikowi, że się da.
To jest B O pięć, czy co?
Mamy B O, tak, B O pięć, więc jeszcze jest, gramy jakby dalej, nie?
A nie no, no.
Mamy teraz Westfield, a potem Studzianki.
Spuszowali to zajęli miasto, bo mogli, no.
No tak, tak.
Jeż Maruda, dobry wieczór! Jeżu, Jeżu.
Westfield jest mocny.
Wow, wreszcie mi odpisali.
Szalony, oczywiście usuwam cię z...
Tak, w momencie, kiedy grają jakby miasto bezetami, musicie dojechać i nie, jakby w ogóle tymi bezetami nie patrzcie na to, że tracicie H P, to wy macie zbierać nie te pięć siódemek.
No way.
A ty się nie spotuj T pięć siedem, masz być na trapa.
A gdzie jechać?
Oświecił.
Tak, wiem.
Oświecił was.
Bo nie kliknąłeś dla mnie.
Jedziemy sobie tutaj na domek na trapa.
Okej.
Musisz ten szulik za rączkę Multiego.
Weźcie się może nawet na początku co, tym C pięć siedem stójcie w miejscu albo coś.
Tak.
Nie.
Stoję w miejscu.
To nie.
Nie możecie stać w miejscu, bo was spotną na przestrzałach na domkach.
Nie.
A macie być pod spota.
Igzon, przepuszczam cię z przodu jak coś.
Nie, spotnie. A co?
Nie, nie, nie.
Jedź multi. <laughs> Czemu ty stoisz, no?
No miałem przepuścić!
Tu na domek chodź. No gdzie ty jedziesz? Multi, pcham.
Dobra, dobra, dobra.
Do
Graj, graj, graj.
Igzon, dobra, bezetami będziecie dojeżdżać, a X-em będziesz to dojeżdżał na dziewięćdziesiąt procent i bezetami musicie wjechać
miasta!
Ale patrz.
generalnie w to miasto za chwilę.
My, oni tu chyba coś mają, jeśli dobrze pamiętam w tej taktyce, ale zaraz zobaczymy.
Oni info zbierają.
Spotniesz to? Spotniesz info?
No.
Coś ty zrobił batem.
No nic, no jakby...
Dobra.
Odbiłem się od bar.
Okej, odbijcie bezetami, dojedźcie w,
Dojeżdżam, no graj, graj.
Mam spota.
dojedźcie w miasto i gramy miasto.
Musimy dojeżdżać Erlowski, bo oni zaraz wjeżdżają tam.
Chodźcie, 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 go, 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 go.
Kogo?
T pięć siedem.
F H B po lewej.
Na mnie rozlewa, bo bez B Z-ami nie dojechaliście. Czemu nie pojechaliście w nich?
Mogę.
No trochę ciężko.
Bata, bata, bata!
Bo macie pomiędzy, no.
Tylko bata skończymy?
Mogę sobie roskie zrobić.
Nice.
Nie, w ogóle nie ma fokusu, nie? Jakby...
No bata trzeba skończyć. Weź
Focha macie
Cofa,
tego Jocha.
szutnego, Kuban.
cofa.
Bacza tam tyle damage, że skip.
Nice. pięć siedem tysiąc sto.
Jeszcze ładuję.
No git, szybkie trzy zero.
Zebrały te pięć siedem, zanim B Z zebrały, a powinno być odwrotnie.
Ja byłem pierwszy. Już kupowałem nawet ten nalot.
Ja byłem drugi.
Po prostu dobrze sfokusowali mnie.
No, w sumie w ogóle cisza była, nie fokusowaliśmy.
Dobra, no naki.
X T.
Ale tak.